Z wielkim smutkiem informujemy, że polski świat teatralny i filmowy stracił wyjątkowego artystę. Zmarł Jacek Łukaszewski, ceniony aktor teatralny i filmowy, absolwent renomowanej Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie. Miał 74 lata. Odszedł człowiek skromny, ale pełen talentu. Artysta, który nigdy nie zabiegał o medialny rozgłos, a mimo to jego obecność na scenie i ekranie była wyczuwalna, zawsze prawdziwa, zawsze pełna głębi. To właśnie ta autentyczność sprawiała, że tak wielu ludzi zapamiętało jego rolę. Jego odejście poruszyło wielu, a w szczególności Ewę Błaszczyk, z którą łączyły go rodzinne więzi. Aktorka w poruszających słowach wspominała go jako człowieka światła, kogoś, kto mimo własnego cierpienia potrafił rozświetlić obecność innych. Powiedziała, był jedną z tych osób, przy których inni czują się dobrze. Nie wciągał innych w swój smutek i ból, a przecież wiem, że jego ból był ogromny. Tymi słowami uchyliła rąbka jego wewnętrznego świata, pełnego cichości, ale i siły, której nie demonstrował na zewnątrz. Łukaszewski pozostawił po sobie liczne kreacje aktorskie. Widzowie zapamiętają go między innymi z Obywatela Jonesa w reżyserii Agnieszki Holland, filmu poruszającego temat walki o prawdę, oraz z niedawnej Białej Odwagi Marcina Koszałki, opowieści o trudnych wyborach i lojalności. W każdej z tych ról był wiarygodny, głęboki, oddany. To nie był aktorstwo na pokaz, to była cicha, mistrzowska praca. Smutna informacja o jego śmierci trafiła do mediów z opóźnieniem. Dopiero po 2 tygodniach dowiedzieliśmy się o tej stracie. Dlaczego tak późno? Najbliżsi chcieli w ciszy i spokoju przeżyć ten trudny czas. W świecie, gdzie wszystko dzieje się szybko, ta decyzja była cicha, ale bardzo ludzka. Okoliczności zgonu nie zostały ujawnione i być może nie muszą. Niech to, co najważniejsze, zostanie w pamięci. Rodzina prosi, by zamiast tradycyjnych kwiatów okazać wsparcie dla Hospicjum Świętego Łazarza w Krakowie, miejsca, które towarzyszyło aktorowi w jego ostatnich chwilach. To piękny gest, przekształcenie pożegnania w realną pomoc dla innych. Wspomnienie o Jacku Łukaszewskim pozostawił także jego kolega po fachu operator Krzysztof Krzyżanowski. Podkreślił, jak wielkim był człowiekiem, cichym bohaterem sztuki, który potrafił współtworzyć dzieła pełne sensu i emocji. Żegnając Jacka Łukaszewskiego, żegnamy nie tylko aktora, ale i człowieka, który zostawił po sobie prawdziwe światło. Światło, które, mimo że zgasło na scenie, wciąż świeci w sercach tych, którzy go znali i podziwiali. Dziękujemy, że byłeś. A wam
dziękujemy, że jesteście z nami. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami o ludziach kultury i historii polskiego filmu, subskrybujcie nasz kanał. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.